Witam Państwa serdecznie, dobry wieczór. Gościem naszej rozmowy dzisiaj jest Joanna Lichocka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Państwo znają Joannę jako dziennikarkę. Oczywiście jest dziennikarką, w tej chwili w Gazecie Polskiej pracującą, ale zapraszam ją tutaj i chciałbym, żeby ta rozmowa przede wszystkim tego dotyczyła jako autorkę filmów dokumentalnych, współautorkę filmów zrobionych z Mają Dłużewską, Mgła i Pogarda. No i teraz filmu najnowszego Przebudzenie. I to są filmy, które 5 milionów ludzi obejrzało w Polsce, to znaczy te pierwsze, bo Przebudzenie jest rzeczą nową.
Według różnych szacunków samą Mgłę obejrzało 5 milionów Polaków. Pogardę dokładnie ile nie wiem, ale myślę, że z tego, jak policzyć te wszystkie i pokazy, i to, ile płytek się rozeszło sprzedawanych razem z Gazetą Polską, no to myślę, że Pogarda, która nie miała już tego wielkiego efektu nowości, ale ponadmilionową oglądalność osiągnęła. W tej chwili
A te filmy? Te filmy są, jak to sama mówisz, w drugim obiegu, tak?
to jest drugi obieg po prostu, bo żadna telewizja tych filmów nie pokazuje.
Dystrybuowane, bo...
Zarówno telewizja,
Ale nikt jeszcze nie ściga za nie i nie aresztuje. No.
to prawda, natomiast znam przypadki, kiedy grożono dyrektorom domów kultury wyrzuceniem z pracy, jeżeli dopuszczą do pokazu filmu Mgła. Tak było w kilku miasteczkach, zresztą Gazeta Polska o tym pisała. To jest swoisty drugi obieg oczywiście. To nie można porównywać tego do czasów PRL-u, kiedy rzeczywiście za publikacje niezależne ryzykowało się więzieniem,
Mhm.
kiedy to było naprawdę obwarowane różnymi represjami.
Nie, tak mówimy trochę żartobliwie drugi obieg, nie?
Tutaj ten drugi,
To nie żeby ktoś się chciał bardzo porównywać z czasami, kiedy się ryzykowało za drugi obieg.
znaczy to i tak, i nie. Nie, porównywać się absolutnie nie można. Natomiast jednak to pojęcie drugiego obiegu jest o tyle uprawnione, że w mediach oficjalnych, tych kontrolowanych przez rządzących, te filmy nie mają racji bytu, nie mogą być pokazywane. Ani Mgła, która była pierwszym filmem o katastrofie smoleńskiej, nie mogła być pokazana ani w telewizji publicznej, ani w żadnej telewizji komercyjnej, mimo że oferty do kierownictw tych telewizji były składane, ani kolejne filmy.
Może za dużych pieniędzy żądałaś za to.
Myśmy, Tomek Sakiewicz w imieniu Gazety Polskiej, która jest producentem tych filmów, żądał symbolicznej złotówki. 1 złoty.
Ja chciałem, żebyśmy o tym porozmawiali właśnie, przepraszam Państwa, jesteśmy na ty, ja się już nie będę udawał, mówił pani redaktor. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj o tym porozmawiali, dlatego że Boże Narodzenie, taka legenda, wszyscy powinniśmy być razem, wszyscy powinniśmy przy jednym stole usiąść, tym opłatkiem się połamać.
A przypuszczam, że i nawet w czasie tych świąt przy wielu polskich stołach i w wielu polskich rodzinach taka linia podziału jest bardzo wyraźna. Tak? Ty jesteś pisowiec, ty się nie odzywaj, bo głupi jesteś, nie wiadomo, o co ci chodzi, a ty jesteś lemming, w ogóle nie rozumiesz, co się w tym kraju dzieje. Ta wzajemna wrogość nawet gdzieś tam, takie mam doświadczenie, takie mam obserwacje, że to nawet w rodziny weszło.
A czy masz takie obserwacje, że przy stole wigilijnym Polacy nie są w stanie podzielić się opłatkiem, dlatego że dzieli ich pogląd polityczny?
Nie wiem przy wigilijnym, ale mam wrażenie, że te emocje, to nawet nie chodzi o politykę, ja myślę, że to jest takie kulturowe, że te emocje są tak silne, a zwłaszcza emocje dotyczące właśnie tej tragedii smoleńskiej.
Nie, to nieprawda.
Bo to jest takie, że no, nie, mi się wydaje, że rozumiem dlaczego, ale pewnie każdy ma swoje wyjaśnienie. Jest bardzo wielu ludzi, dla których samo mówienie o Smoleńsku już jest momentem, że im się ten przysłowiowy nóż w kieszeni otwiera. Ile można? Dlaczego ciągle znowu? Przecież wszystko jest wyjaśnione. Wszystko, nie wiadomo jak, ale jest wyjaśnione. Także pewnie były naciski, pewnie piloci. Zostawmy to wreszcie, przestańmy o tym mówić. Jak myślisz...
Chce ci się powtarzać te głupstwa?
Nie, ja myślę i zastanawiam się, no jak mam nie powtarzać, jestem dziennikarzem, no.
Po co? No ale po co powtarzać głupstwa, że naciski, że wina pilotów? Przecież wszyscy już wiemy. Myślę, że wszyscy telewidzowie wiedzą, że to były głupstwa.
Nie.
Że nie wiadomo, jaka jest przyczyna katastrofy smoleńskiej, ale wszyscy wiedzą, że nie było nacisków pijanego generała, że piloci nie popełnili błędu, że była jakaś wielka ściema, mówiąc językiem Jarosława Marka Rymkiewicza, jeśli chodzi o wyjaśnianie tej katastrofy.
Nie. Ci, którzy chcą, wiedzą,
Myślę, że my mamy większy problem niż to, co mówisz, że część Polaków jest zdezinformowana. Mamy problem niewiedzy. Nie wiemy, co się stało tak naprawdę z tym samolotem pod Smoleńskiem. I mamy nie wiedzieć. Dlatego był niszczony wrak i dlatego też jest blokada na rzetelne informowanie na ten temat we wszystkich głównych stacjach telewizyjnych.
ale nie chcemy nie wiedzieć. Jano, może tak, ale też mam wrażenie, że jest ogromna rzesza Polaków, którzy nie chcą, wypierają to, złości ich to po prostu, że się im mówi o takiej sprawie i ciekaw jestem to, co robisz. Tak, no powiedzmy 5 milionów mgły zasięgu to jest liczba, która robi wrażenie, ale
To był pierwszy film. To też...
to są ci, którzy chcieli wiedzieć. To są ci, których to boli, których to w jakiś sposób uważają, że to jest taka rana niezagojona, no jak to zginął prezydent, zginęło tylu ludzi, kłamstwo było gigantyczne i my nic z tym nie robimy. Ale jest też mnóstwo ludzi, którzy no, reagują bardzo z wielką złością na to i zastanawiam się, to środowisko, które pokazałaś w filmie Przebudzenie, jaką ma radę na to, jaką ma receptę na to.
No wiesz,
Bo tak to powiedziałaś, a w ogóle po co się nimi przejmować? To są lemingi, no.
To jest tak, że ja doskonale pamiętam lata 80., kiedy na przykład był 84 rok i zamordowano księdza Jerzego Popiełuszkę. I spotykałam w swoim życiu mnóstwo ludzi.
Nie wypada mi gościowi zaprzeczać, ale nie wyglądasz na to, żebyś pamiętała.
Dobrze. Byłam wtedy w szkole jeszcze, ale pamiętam doskonale reakcję ludzi, którzy wypierali fakt bestialstwa tego morderstwa na księdzu Jerzym i odmawiali uczestniczenia w takiej świadomości, że wydarzyło się coś, co jest przekroczeniem jakby no, nie tylko jakby zasad humanitarnych, bo zamordowano człowieka, ale że państwo, ówczesny PRL, ówczesne państwo posunęło się do zamordowania kapłana w rozgrywce, tak, z ruchem Solidarności, z kapłanem, który był zaangażowany po stronie Solidarności. Ja pamiętam takie zdanie, ktoś przy mnie coś takiego powiedział. No dobrze, szkoda, że taki Piotrowski się zdarzył, ale dobrze przynajmniej, że już nie będzie takiego Popiełuszki. I ty mnie dzisiaj pytasz, co ja mam do zaoferowania, jak mam przekonać, jak mam trafić do ludzi, którzy dzisiaj mówią, no coś tam się stało z tym samolotem, no ale no zginęło parę osób, o co chodzi? No wiesz, tak jak wtedy nie próbowałam trafiać do tamtych ludzi, tak teraz wydaje mi się, że trafianie do tego sposobu myślenia jest przynajmniej z mojego punktu widzenia dziełem jałowym.
Nie, ale takich...
Mnie chodzi o coś innego. Mamy domykający się, właściwie już domknięty pierwszy obieg, oficjalny, prorządowy, establishmentowy, kierowany, decydowany, w jakim kierunku idzie informacja, nie przez dziennikarzy niezależnych, tylko przez jakieś ośrodki władzy związanych z obecnie rządzącymi. I Polacy są niedoinformowani, nie wiedzą o podstawowych rzeczach, nie wiedzą o podstawowych aferach, sprawach, ponieważ mają nie wiedzieć. Naszym obowiązkiem, naszym zadaniem, Rafale, twoim, moim, jest oferta dla tych Polaków, którzy chcą wiedzieć. I musimy uzupełniać ten pierwszy obieg.
To ja się zgadzam.
Musimy uzupełniać o informacje.
Tylko...
Dokończę jeszcze ten film Przebudzenie.
Przepraszam cię.
Mnie chodziło o to, żeby pokazać ludzi z krakowskiego Przedmieścia. Pokazać tę wspólnotę, która się zrodziła lub pokazała 10 kwietnia. Ile razy mogli Państwo zobaczyć zdjęcia z tego tygodnia żałoby, gdy taki tłum 800 tysięcy Polaków był na krakowskim Przedmieściu po tym tygodniu żałoby? Ile razy choćby ta telewizja wracała do tych zdjęć, do tego doświadczenia wspólnoty? Pewnie ani razu. Ja przypominam te zdjęcia i przypominam to, że byliśmy właśnie wspólnotą i pokazuję też, jak z tą wspólnotą walczono.
Ja tylko... Bardzo krótko.